Witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym omówieniu patcha, tym razem zmiany balansu Heroes of the Storm 27 lutego 2017 rok. No i zobaczmy, co tam przygotował nam Blizzard, Zabójcy i Tychus, popularnie zwany Tychusem. Zmniejszono zasięg ataku podstawowego z 5,5 do 4,5. Wow, czyli tutaj ten podstawowy zasięg już jest zmniejszony. No ciekawie. Rozwałka, skrócono czas odnowienia za to z 15 do 13 sekund i zmniejszono koszt many, zostają te same obrażenia. Za ten atak podstawowy tutaj Blizzard chce dać troszkę Tychusowi więcej możliwości rzucania rozwałki, no ale tutaj 12 sekund byłoby nawet też ok. Natomiast wykorzystanie przewagi, czyli ten talent, który po odskoku daje Tychusowi zasięg, zmniejszono premię zasięgu. Wow, z 1,9 do 1,5 już przy tej zmianie ataku, zmniejszenia zasięgu ataku podstawowego, no to jest sporo. I skrócono czas działania z 4 do 3 sekund. Powiem szczerze, że spore nerfy i na autoatakach, na zasięgu Tychusa, i na wykorzystaniu przewagi. Teraz zdecydowanie częściej będziemy widzieli... Właściwie co to zmieni Tychusowi? Zmieni to Tychusowi na pewno, że będzie troszkę bliżej tanków i będzie musiał lepiej manewrować swoim odskokiem, będzie musiał lepiej manewrować działkiem i też to poniekąd daje to, że inne talenty na pierwszym levelu będą częściej pikowane pod ten odskok, ale jednocześnie tanki, niektóre tanki będą miały możliwość troszkę ukarania Tychusa, bo teraz po prostu tego nie ma. Na przykład Arthas, na przykład Muradin. Jeżeli Tychus podejdzie blisko i odpala działko, no i my chcemy się na niego odwrócić ze stunem i tak dalej, no to on jeszcze odskakuje i często poza zasięgiem po prostu naszym jest dzięki temu, że odskakuje, a możemy w jakiś sposób go ograć, więc ta zmiana mi się podoba i tak to jest bardzo dobra postać i całkiem, całkiem skuteczna. Sanitariuszka poleca cecha, czyli to healowanie się za zadawanie procentowych obrażeń podczas trwania działka. Tychus uzyska w postaci punktów zdrowia równowartość 100% zadanych obrażeń, dodatkowo bohaterom dopiero po zakończeniu działania działka. Wow! W czasie działania działka wyświetla się teraz podgląd leczenia. Tychus uzyska zdrowie w chwili, gdy rozpoczyna się odliczanie czasu odnowienia zdolności. No i to jest plus jeszcze przeszycie z Neostali na levelu 13, pancerz magiczny 75. Okej, pamiętajmy tak, przeszycie z Neostali można aktywować w formie Odyna. To też jest bardzo istotne. Druga sprawa jest taka, że sanitariuszka poleca dawała Tychusowi możliwość stania w jednym miejscu i po prostu odwracania w danym momencie się na tanka. Teraz już tak nie ma łatwo, bo tanki będą go mogły po prostu w tym czasie zabić, kiedy Tychus atakuje. To mi się wydaje rozsądne, natomiast dalej ta postać jest bardzo, bardzo, bardzo mocna i bardzo grywalna. Varian i zmiany na Varianie, proszę, wieloklasowiec Nie utrzymał się długo w tej mecie. Skrócono czas odnowienia, więc powrót znowu z 14 do 12 sekund na samej szarży. Kolosalne zmiażdżenie, zwiększono premię do obrażeń z 75 do 100%. Wow. Bliźniacze ostrza furii, zmniejszono redukcję obrażeń ataku podstawowego z 25 do 20%. Jednocześnie mamy dwie zmiany do Łamignata na levelu 4 i na levelu 16, na levelu 4 do Łamignata i na levelu 13 Taran, czyli do szarży. Ogłuszenie zwiększa skuteczność spowolnienia zapewnionego przez szarżę. Zamiast dodawać efekt ogłuszenie, zwiększa skuteczność spowolnienia. Z 75 do 85, tylko że tutaj bazowo mamy to 75, więc nie wydaje mi się, żeby ten Łamignat był aż taki ważny. Natomiast zmniejszono wartość obrażeń maksymalnych z 6% do 5%. No i tutaj pamiętajmy, że skrócono czas odnowienia, nieruszony jest za to ten czas odnowienia na Łamignacie, więc może bardzo często szarżować Varian. Jeszcze częściej niż wcześniej, to może być lekko bulwersujące, natomiast nie ma stuna, a ten stun jest dosyć istotny. Tylko dalej ja uważam, że to nie jest wystarczające. Po prostu to nie jest dobrze, nie mamy jednego stuna jednosekundowego. Okej, to jest zrozumiałe. Więc ten chain stun Variana, sekunda plus 1,25 z prowokacji, te 2,25 skraca nam się do samej prowokacji 1,25, ale to nie zmienia faktu, że Varian może być supportowany przez odpowiednich bohaterów typu Malfurion Tyrande, to co widzieliśmy w amerykańskiej mecie na HGC na polu bitewnym Wieczności. Bardzo fajnie to wtedy wyglądało, jak Varian wjeżdżał, był root od Malfuriona, później stun od Tyrande, no i to wszystko utrzymuje dalej postać w jednym miejscu, więc Varian okej, no, te buffy na pewno do kolosalnego zmiażdżenia i do bliźniaczych ostrzy furii coś dadzą i jeszcze nerf, że nie ma tutaj stuna na levelu czwartym, gdzieś może się to wyrównać, jednak ta postać jest po prostu super, super potężna. Dostał troszkę po głowie, ale dobrze. Męcik i specjaliści. Zmniejszono wyjściowe maksymalne zdrowie, maksymalną wejściową regenerację zdrowia. Okej, tutaj 31, tutaj 1,20, no to już troszkę oberwał. Skrócono czas działania efektu spowolnienia. Bardzo dobra zmiana, bo ten lepki śluz za długo. 8 sekund to jest bardzo długo. No i slow, zmniejszony też skuteczność z 25 do 20. Ciekawie, że jeszcze też pochód murloków został wydłużony cooldown do 110 sekund. Wydaje mi się to ok, jak najbardziej. Murki był troszkę zbyt tankowaty, no nie zapominajmy, że to jest Murki, tak, który się szybciej odradza, więc tej tankowatości nie może mieć aż tak dużo. Dodatkowo ten slow był za długi i zbyt mocny, podobają mi się te nerfy, odpowiednie nerfy i mamy jeszcze nerfy w talentach, właściwie zmiany w talentach. Coś tu śmierdzi, czyli ta łapówka Męcika, 8 staków, 32, więc tutaj się to zwiększa dalej. Łowca jaj, zmniejszono pole widzenia fałszywych jaj.
Ale tak jak mówię, ten talent coś tu śmierdzi nie do końca jest taki OP, jak się wydaje. Na pewno jest grywalnym talentem, natomiast łowca jaj pozwala postawić kilka jaj i gdy te jajka są niszczone i właśnie na obozach też, bo można je postawić na obozach, no to wtedy mamy tą sytuację, że nie trzeba w ogóle grać tego aktywnego talentu, aktywowanego talentu coś tu śmierdzi. Czas oślizgłości. Zmniejszono skuteczność spowolnienia z 35 do 30, no tutaj dalej zostaje to 10% dodatkowo. No i teraz przy tym nerfie na podstawowej umiejętności jest ok. Uwaga, ślisko, zwiększono premię do szybkości ruchu, gdy aktywujemy sobie bodajże bańkę. Bez krylowania się zmniejszono skuteczność spowolnienia autoataków Murkiego. Ok, i ożywcza bańka, zmniejszono skuteczność leczenia równowartości 50 do 40 maksymalnego zdrowia. Fajnie to wygląda, naprawdę to nie wyklucza tego, że Murki dalej jest bardzo grywalną postacią, natomiast no już nie jest aż tak mocny i uciążliwy jak do tej pory. Troszkę łatwiej go będzie zabić i prościej będzie od niego uciec, ale jest po prostu postacią, która no, jest uciążliwa. Wow, potencjometr, zmniejszono skuteczność podleczenia o 1 punkt, ale to nie aż tak wiele, jak się wydaje dla Lucio, bo i tak ten potencjometr naprawdę i sam Lucio jest bardzo fajną postacią i bardzo prostą. Natomiast Boombox dostaje tutaj buffa, wydłużono czas działania, czyli ten stawiamy Boomboxa i on odgrywa tą samą muzykę co Lucio, tą aurę dla nas w innym po prostu miejscu. Spoko, bo to gdzieś będzie można używać, natomiast na moim kanale macie Heroes Vloga numer 26 o Lucio i o tym buildzie, jaki ja polecam. Zmniejszono premię do zasięgu i to jest ten talent imprezowa składanka, który ja bardzo, bardzo sobie cenię. Przez 8 minut wystarczy grać utwór wokół kolegów z drużyny i mamy wtedy większy zasięg. No ta premia 5%, ale dalej to jest naprawdę go-to talent i must have, więc wybór dla mnie, te nerfy Lucio są znikome, to jest postać moim zdaniem dobrze zbalansowana i pasuje do mety. Malfurion! Co się dzieje z Malfurionem? Pętające korzenie. Skrócono czas trwania efektu unieruchomienia o 25 setnych. Jednocześnie sens zmierzchu zmniejszono premię do regeneracji many z 1,5 do 1,25, a na 16 ulepszenie korzeni zmniejszono premię do czasu trwania efektu unieruchomienia z pół sekundy do 25 setnych. Okej, więc Malfurion dopiero ma 1,5 sekundy roota na 16 levelu, jak ulepszy nieprzejednane korzenie. Dobra, to jest to, co też powiedział Splendor w jednym ze swoich wywiadów. Zresztą chyba linkowałem go na grupie Wataha Wilka, do której polecam dołączyć, bo tam właśnie takie ciekawe materiały, nie tylko materiały, które ja tworzę, ale też inni Staram się wam podrzucać te, które są warte przeczytania czy obejrzenia. No i Splendor miał dużo racji, że Malfurion ma bardzo duży zasięg, szczególnie od czwartego levelu i ten root jest uciążliwy. Natomiast, no i warto byłoby go skrócić o pół sekundy i efekt widać. 25 setnych na podstawowej umiejętności, 25 setnych na talencie, daje nam to łącznie pół sekundy. Sens zmierzchu, zmniejszona premia do regeneracji many, bo Malfurion jest w stanie się wypłukać z many do tego 10 levelu, ale od momentu, w którym ma sens zmierzchu, no już troszkę ciężej. Ja jednak uważam, że powinny zostać zmniejszone albo obrażenia, albo skrócony czas działania efektu wyciszenia na snu zmierzchu i dziwi mnie, że jeszcze to nie zostało zmienione, ale myślę, że w przyszłym patchu właśnie taką zmianę gdzieś tutaj do Malfuriona Blizzard podyktuje, że jeszcze jakieś liczby będzie kręcił w dół, albo heal, albo może nawet sekundę wydłużenie tego podstawowego heala do 6 sekund. Może jednak ten sens zmierzchu, ja bym chciał zobaczyć ten sens zmierzchu po prostu mniej obrażeń albo krótsze wyciszenie. Tassadar, znowu coś nie pasuje z Tassadarem. No i tutaj mamy nową funkcję rezonansu Khaydarinowego, Khaydarinowiem, tak bodajże to trzeba czytać. Nowa funkcja, zadanie kule regeneracji gwarantują teraz dodatkowo 50% many. Fajnie, Tassadar może więcej spamować. Po zebraniu 15 kul mamy moc tarczy plazmowej, która wzrasta o 20%. Super, po zebraniu 30 kul czas działania tarczy plazmowej zostaje wydłużony, czyli nie mamy tego efektu, że ta tarcza zostaje na stałe. Myślę, że to może być spoko. Tylko czy na pewno to są te problemy Tassadara, bo pamiętajmy, że pewni bohaterowie, tak jak właśnie Tassadar, tak jak Lunara na czwartym, tak jak Tychus na pierwszym levelu, a Tassadar i Lunara na czwartym, mają pewne talenty, które buffują podstawową umiejętność. I trzeba też uważać właśnie, żeby te podstawowe umiejętności i inne talenty do nich za bardzo nie znerfić, bo w tym wypadku będzie miał problem useless jednego talentu. Tassadar, dla Tassadara to się nie dzieje, dla Lunary troszkę częściej. I jeden tylko do tej pory wybór Tychusa, teraz już na tym patchu będziemy mieli, myślę, częściej inne. No ale nie ma tego czasu trwania na stałe, no to troszkę zaskakuje i nie ma tych shieldów dla kolegów z drużyny, ale wydłużenie czasu trwania, no to jest gwarancja, że shield rzucony na kogoś plus dodatkowo jeszcze na jakąś osobę, to będziemy mieli te dwa shieldy, gdy wchodzimy w teamfight. Super, może to ma rację. Rexxar, wojownicy. Obecnie wyświetlany jest wskaźnik zasięgu samodzielnego działania Miszy. Obecnie można wydawać Miszy komendy poza zasięgiem, na którym może ona działać samodzielnie. Misza dobiegnie do granicy zasięgu i zawróci, jeśli spróbuje go przekroczyć.
Więc Misza będzie biegła po prostu do zasięgu. No tak, ale tak jak ja już wspominałem o tym i myślę, że też będę troszkę powtarzał, że chciałbym zobaczyć Miszę jako osobnego bohatera, tak jak Wikingowie, w sensie osobną jednostkę do kierowania, że to jest Rexar plus Misza, ale Rexar pod jedynką, Misza pod dwójką i wtedy możemy naprawdę porobić sporo. Dwie linie sołkować na małej mapie, Miszą i Rexarem, na przykład na Tombie, byśmy widzieli taką taktykę, jestem pewny wręcz, żebyśmy taką taktykę widzieli w momencie, gdy czwórka graczy puszuje na przykład odrębny lane. Czekam na inne zmiany do Rexara, bo to jest za mało, albo na totalne zreworkowanie tego bohatera w postaci Huntera z Hearthstone'a. Patch na plus, patch jak najbardziej na plus. Fajnie, że nerfy Malfuriona, aktualnie najlepszego supporta w grze, no troszkę trzeba wyrównać szanse. Tassadar ok, więc już te shieldy też jakby nie, bo Tassadar jest teraz cenny dzięki tym shieldom, natomiast troszkę ich wartości traci. Może to spowoduje, że nie będzie cały czas banowany w lidze HGC Pro. Dalej jednak jest bardzo dobrą postacią. Rexar, no użyteczny na dwóch mapach, placówka na Braxis, Smocze Włości, tu się nic nie zmienia. Lucio jest dobry, jest po prostu bardzo dobry i jest tak zwany, tak jak to się mówi po angielsku, beginner friendly, czyli przyjazny dla początkujących graczy, bo po prostu leczy, wystarczy być blisko kolegów z drużyny. Dobre nerfy Murkiego, bo wyszedł za mocny, cenię to. Varian, okej, dobrze, to może mocno wpłynąć, może natomiast nic też równie dobrze nie zmienić w tej tendencji warianowej, a ta tendencja warianowa to oczywiście to, że cały czas gra pod taunta, natomiast ten stun i jego brak troszkę, troszkę boli. Fajnie, więc już się coś dzieje, Blizzard słyszy, no i Tychus aktualnie jeden z ciekawszych też wyborów, no ten antytank, który będzie bliżej tanków, będzie mógł zostać ukarany przez tanki. No i widać, że Blizzard chce też, żeby ta moc Odyna wreszcie Tychusowi pomagała, w szczególności, a w early game i gdy ten Odyn nie jest jeszcze, jest na cooldownie właściwie, albo nie jest jeszcze dostępny, no to trzeba wtedy Tychusa karać, więc daje lepsze okienko Blizzard do tego, żeby tanki się na niego odwracały. Bardzo fajny patch, oceniam zmiany naprawdę na plus, no i dziękuję serdecznie za wysłuchanie, moi drodzy. Jeżeli wam się podobał materiał, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście to motywuje i powoduje, że filmiki są wyświetlane wyżej, jeżeli ktoś szuka takich materiałów na polskim YouTubie. Zapraszam do subskrybowania kanału YouTube i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, na razie i cześć.